Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Koziorożca na wrzesień 2020 roku. Karty były wcześniej potasowane, jeszcze troszeczkę potasujemy i zobaczymy, jakie energie na wrzesień 2020 roku dla Koziorożca będą chciały się pokazać. I mamy tak. W przeszłości księżyc, teraźniejszość 10 kielichów, przyszłość 4 denary, karta rada, sprawiedliwość, zmartwychwstanie, przepraszam, zmartwychwstanie, środowisko, otoczenie, sprawiedliwość, trudność, 7 denarów. Co zrobić? Paź mieczy. I wynik rada 10 denarów. I zaczynamy. W przeszłości mamy księżyc, czyli możemy troszeczkę nie mieć informacji na jakiś temat, możemy poruszać się po omacku, możemy interpretować pewne sprawy nie tak, jakie są naprawdę. Mogą te nasze interpretacje być w sumie mylne. No jest tutaj dużo, dużo niewiadomych. Jedynie trzeba się tutaj po prostu kierować intuicją. I to jest oczywiście energia w przeszłości, która rzutuje na teraźniejszość i przyszłość. Że jakieś tematy nie są nam do końca znane. I tak jak mówię, poruszamy się w nich, ale tak po omacku. I te nasze ruchy wcale nie muszą być takie trafne po prostu. Możemy błądzić. Oczywiście, jeżeli nie słuchamy tej intuicji swojej, głosu intuicji, albo właśnie przegapiliśmy ten moment, w którym nam ta intuicja po prostu podpowiadała.
A więc możemy zostać po prostu w tych ciemnościach, możemy poruszać się. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się 10 kielichów, czyli właśnie zbieranie pełni doświadczeń emocjonalnych, że te właśnie sprawy powodują, że dochodzą, może dochodzi właśnie ten ostatni kielich z tymi doświadczeniami emocjonalnymi, który właśnie powoduje, że ten cykl już się jakby zamyka, wypełnia i jakby mamy tutaj całą już gamę tych doświadczeń, tych trudnych, tych dobrych. Oczywiście też dla niektórych może to mówić o jakimś wielkim szczęściu w rodzinie, spełnieniu. Ale tak jak mówię, też może mówić po prostu o zebraniu pełni doświadczeń, które nie muszą być wszystkie takie piękne, łatwe i słodkie, tak? Mogą być trudniejsze. Więc tutaj myślę, że zamykamy jakiś właśnie ten cykl. Natomiast w przyszłości pokazują się 4 denary. Oczywiście może to być energia, która mówi o zamykaniu się trochę. Jeżeli te właśnie doświadczenia mogły przeważać właśnie trudne, tak, że przeważały tu trudne doświadczenia, mogą też powodować, że możemy się zamykać, tak, na innych ludzi, jakby separować się, odgradzać. Więc to nie jest dobre. Jeżeli już, to jeżeli warto właśnie korzystać z tej energii, to w budowaniu właśnie swojej mocy, żeby to doświadczenie, które tutaj zebraliśmy w tych 10 kielichach, żeby przekuć je na właśnie jakiś właśnie fajny tutaj, żeby bardzo pozytywnie tą energię przekuć i po prostu czerpać z tych doświadczeń emocjonalnych i budować swoją potęgę. Więc tutaj nie zapominajmy o tym, żeby właśnie w ten sposób z tej energii korzystać. Oczywiście dla tych, którzy są po prostu bardzo szczęśliwi i właśnie w rodzinie i chcieliby, żeby to wiecznie trwało, no to też i chcieliby po prostu jakby ten stan zatrzymać, no to nie jest to oczywiście możliwe i też nie ma co tak kurczowo się trzymać, więc też na to bym tutaj zwróciła uwagę. Natomiast karta Rada, mamy tu zmartwychwstanie, czyli zamknięcie jakiegoś etapu, jeżeli właśnie były jakieś trudne tematy z jakimiś ludźmi, czy po prostu życie jakoś doświadczyło Was, nas i tak jak mówię, no tutaj emocjonalnie, że po prostu tutaj jest zamknięcie tego etapu, wybaczenie sobie, innym, jeżeli, bo też nieraz bywa tak, że się bardzo po prostu biczujemy za coś, że czegoś nie wykorzystaliśmy, że coś tam zrobiliśmy, po prostu odpuścić sobie, innym i właśnie zakończyć ten etap i wejść w nowy, zmartwychwstać, dać sobie właśnie na coś nowego szansę.
I nie patrzeć właśnie na to, że to po prostu, jeżeli były trudniejsze energie, że to coś nas, nie wiem, jakoś ciężko doświadczyło, skrzywdziło i nie zamykać się, tylko tak jak mówiłam, czerpać z tego naukę, moc, budować właśnie tą swoją moc i dać sobie właśnie szansę na to zmartwychwstanie. Natomiast nasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako sprawiedliwość, więc może też właśnie też taka poważna energia, też wielkie arkana, bo to wszystko dłużej, te wielkie arkana dłużej trwają, więc to myślę, że są dłuższe procesy i jeszcze będą dłużej trwały, nie tylko we wrześniu. A też właśnie może kierować się taką sprawiedliwością, tak? Więc jeżeli jakieś sprawy dotyczą bezpośrednio tutaj Was, więc też ta osoba może podchodzić właśnie w taki sposób, że no, kłaść duży nacisk na tą sprawiedliwość, tak? Oczywiście ta sprawiedliwość nie zawsze musi nam się podobać, to jak ona działa, więc to nie musi być taka jakaś zaraz słodka energia, tak? No jest to raczej taka trudniejsza energia, ale tak jak mówię, no, że też z drugiej strony fajnie, że ktoś z tego otoczenia jakby widzi to wiąże jakieś te swoje działania i powiedzmy jakieś konsekwencje, które idą właśnie, idą są owocami tych działań, że po prostu zgadzają się jakby z tym, że to, co przychodzi też i do nich, to, że jest to po prostu w jakiś tam sposób sprawiedliwe. Więc jeżeli wypuściły coś, myślę, pozytywnego, to myślę, że i właśnie też mogą liczyć na jakiś fajny, dobry obieg spraw, korzystny dla nich, ale jeżeli właśnie też na jakimś polu może zawaliły, to też mogą jakby oczekiwać tej sprawiedliwości i właśnie przyjmować to, po prostu przyjąć jakąś sytuację, może nawet trudną na klatę, tak? I ważne jest, żebyście Wy po prostu sobie i innym wybaczyli po prostu i zaczęli nowy jakiś etap. U Was trudnością jest 7, u nas 7 denarów, więc może mamy właśnie kłopot z cierpliwością, z czekaniem na owoce. Może byśmy chcieli wszystko za szybko. Może być taka właśnie sytuacja, że po prostu na owoce nieraz trzeba zaczekać. Natomiast tutaj karta rada jest paź mieczy. Myślę, że tutaj ten paź mieczy mówi właśnie, żeby no, nie szaleć za bardzo, żeby tym mieczem właśnie nie wojować, że po prostu można żałować później jakichś swoich słów nieprzemyślanych do końca, które mogą mieć duże konsekwencje w przyszłości. I tak jak mówię, no tu ktoś z otoczenia też myślę, że może być taki no, sprawiedliwie do jakichś tam tematów podchodzić, tak? Że uważałabym tutaj bardzo właśnie na tego pazia w sobie, żeby nie szaleć za bardzo i żeby nie ranić innych, żeby przemyśleć, żeby się wstrzymać może. I te owoce może po prostu wtedy przyjdą, żeby nie przyspieszać niczego. Tutaj jako wynik czy rada pokazało się 10 denarów, więc myślę, że jakby cały tutaj te sprawy po prostu mogą właśnie dotyczyć systemu naszego, więc są to ważne bardzo sprawy, więc te konsekwencje mogą być takie poważne i właśnie tak jak powiedziałam, związane z naszym systemem. Rodzina, oczywiście, przyjaciele. O, jakieś tu się chciały pokazać 8 buław. Więc naprawdę no, te tematy mogą być bardzo takie właśnie poważne. Może po prostu to jest konsekwencja właśnie tutaj ten paź mieczy, trochę wywijanie tym mieczem, że właśnie czegoś jakby nie wiemy, chcemy po prostu przyspieszyć coś, nie możemy się może na jakieś efekty doczekać, więc no może być tutaj taka właśnie energia. Oczywiście paź mieczy też może mówić, że właśnie, żeby poczekać na jakieś wiadomości, które też mogą do nas przyjść. Ale zobaczmy jeszcze coś do tych 10 denarów. Mamy tutaj pazia denarów. Właśnie myślę, żeby tutaj powoli, żeby wszystkiemu się przyglądać, nie podejmować pochopnie tych decyzji, żeby badać, przyglądać, żeby właśnie być cierpliwym, uważnym i takim skrupulatnym właśnie w jakichś tematach tutaj ważnych dla nas. Więc tutaj to wygląda poważnie, tak?
Myślę, że to może być taki decydujący czas i on może rzutować właśnie na system. Dlatego warto uzbroić się w cierpliwość i po prostu troszeczkę trzeba zapanować nad tym szalejącym może umysłem i właśnie wejść w tą energię tego pazia denarów i na spokojnie wszystko. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!